Dzień dobry, z tej strony Hieronim Hiro Ratajczak z Tlenowej Krainy Paulownia. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam przedstawić posadzoną w 2016 roku w maju pierwszą moją paulownię. Paulownię Kiri Hiro. 8 metrów wysokości, 8 metrów rozpiętości. Piękny, zielony, soczysty kolor. I tak od tamtego momentu rozpoczęła się piękna historia z paulownią. Daje cień, akurat w tym momencie schronienie pierzastym, czyli kurkom. Jej pień to około 90 cm obwodu na wysokości 1,5 metra. Wierzyć, nie wierzyć, przyjechać, zobaczyć, określić. Popatrzcie sami. Jaka jest piękna, ile da cienia. Wyobraźcie sobie plantację takich paulowni. 500 sztuk. Wiadomo, że na plantację ona w tak krótkim czasie aż tak szybko nie urośnie. Da to okres około 2 lat więcej. Z Tlenowej Krainy Paulowni pozdrawia Hiro Hieronim Ratajczak. 791 904 357. Do zobaczenia.